Cześć! To pierwszy filmik na temat egzaminu CAE na tym kanale. Dzisiaj opowiem Wam o tym, z czego składa się ten egzamin, jakie są części całości, ile one trwają, jakie są typy zadań, no i także ogólne pojęcie na temat egzaminu będzie. Okay? Także ogólnie mówiąc, egzamin składa się z dwóch dużych części, czyli z części pisemnej i ustnej, tak jak większość egzaminów językowych, także tutaj żadne zaskoczenie, mam nadzieję. I oczywiście część pisemna składa się z kolejnych podczęści, pomiędzy którymi są przerwy, czyli jest fajnie, bo nie trzeba siedzieć strasznie długo nad jedną kartką, nad jednym zestawem zadań, tylko dostajesz zestaw, idziesz na przerwę, dostajesz zestaw, idziesz na przerwę, dostajesz zestaw i idziesz do domu. Po prostu. Część pisemna i część ustna czasami odbywają się w tym samym dniu. Wtedy ustny jest zazwyczaj po pisemnym. Może się też to zdarzyć, że ustny będzie w zupełnie innym dniu, czasami poprzednim, czyli przedpisemnym, albo nawet 2 tygodnie po pisemnym, ale dalej jest to traktowane jako jeden egzamin, także tutaj nie ma żadnej różnicy, tylko czasami trzeba jechać do centrum egzaminacyjnego po prostu dwa razy i tyle. Część pisemna składa się, tak jak widać na ekranie, z trzech dużych arkuszy zadań. Mamy Reading and Use of English, później Writing i na końcu Listening. One są zawsze w tej samej kolejności, czyli jak będziesz zdawać swój egzamin, to najpierw dostaniesz pierwszy arkusz, później będzie writing i na końcu będzie słuchanie. Tak to po prostu wygląda. Ta kolejność się nie zmienia. I tak samo nie zmienia się limit czasu, bo zawsze będzie to w przypadku pierwszego arkusza Reading and Use of English półtorej godziny, writing tak samo, czyli napisanie mamy znowu 90 minut i listening krótszy do 40 minut. Tak mniej więcej oczywiście 40 minut to jest taki maks. Tak samo jest z ustnym, który trwa mniej więcej 15 minut, to też jest taki maksymalny. O ile oczywiście nie ma tutaj dodatkowej osoby do zdawania speakingu, bo ustny zdajemy w parach. Może się zdarzyć, jeśli się okazało, że na egzamin zapisana jest nieparzysta liczba osób, no to będzie jedna trójka, ale ogólnie zdajemy w parach. Czyli mamy trzy arkusze pisemne i ustny osobno. Teraz jak wyglądają konkretnie te arkusze? No cóż, mówiąc o Reading and Use of English, mamy tak naprawdę na myśli dwie różne części, bo jest reading i jest use of English. One są liczone osobno, czyli punkty tutaj będziemy musieli zliczać na dwa różne sposoby. I mamy tutaj 8 zadań aż do zrobienia w te 90 minut, czyli strasznie dużo, jeśli chodzi o o ten dostępny czas, czyli trzeba tutaj dobrze zarządzać swoim czasem, żeby po prostu zdążyć ze wszystkim. One tutaj są wypisane po lewej, tak jak widzisz, czyli pierwsze zadanie to jest reading, później wskakujemy w Use of English na trzy zadania i znowu jest reading. Nie? One są wymieszane troszeczkę, co bardziej utrudnia nam liczenie punktów, jeśli ktoś absolutnie nie ma pojęcia o egzaminie i chce sobie tylko policzyć, ok, zdałam, nie zdałam, no ciężko jest to zrobić od tak, bo trzeba znać też przeliczniki i tak dalej. Czyli najpierw pierwsze zadanie to jest reading, później trzy Use of English i kolejne znowu reading. Wymieszane, o tym trzeba pamiętać. To, co jest spoko, żeby sobie zapamiętać właśnie, ok, które są te, które te, to skojarzyć po prostu, że te na czytanie są zamknięte, a te na grammar, czyli Use of English, są otwarte. I już. Bo jeśli chodzi o ten reading, to pierwsze zadanie to jest po prostu uzupełnianie luk w tekście. Mamy krótki tekścik, mamy 8 luk i później są opcje A, B, C, D do wyboru. Trzeba wybrać odpowiedni wyraz. Te wyrazy tam są wrednie bardzo podobne do siebie, także tłumaczenie po prostu na polski nic nie daje zazwyczaj. Trzeba po prostu wiedzieć, co się z czym łączy, jakie są tam haczyki, jeśli chodzi o te konkretne słowa i co tam w tym zdaniu jest potrzebne konkretnie, nie mniej więcej, no bo to już jest taki poziom dość zaawansowany tego egzaminu w końcu. Później przeskakujemy te trzy zadania, lecimy do zadania piątego i tam mamy stronę tekstu, czyli A4, strona A4 tekstu i pytania do tekstu. Sześć pytań, też znowu odpowiedzi A, B, C, D. Pytania są w tej samej kolejności co odpowiedzi w tekście, więc jest fajnie, po prostu lecimy jedno za drugim, wybieramy A, B, C, D. Ostatnie pytanie może być do całości tekstu, także to też się może zdarzyć. Później w zadaniu szóstym to jest takie dość wredne i zazwyczaj jest najtrudniejszym zadaniem, bo mamy tekst podzielony na cztery części i mamy pytania do tego tekstu, tylko że to nie są takie zwykłe pytania, tylko pytania typu, który tekst ma takie samo pojęcie na ten temat jak tekst B. Czyli trzeba przeczytać B i później trzeba wszystkie inne dopasować jedno do drugiego, albo który z nich jest zupełnie inny niż ten. Czyli ogólnie porównywanie tych tekstów. To jest bardzo skomplikowane, tutaj bardzo dużo czasu można stracić na tym. Czasami te pytania są po prostu też tak sformułowane zawile, że ciężko jest po prostu ogarnąć, o co im chodzi w ogóle, czego ja szukam. Także to zadanie szóste jest dość wredne. Później mamy zadanie siódme. Tam mamy znowu tekst A4, z którego po prostu są wyciągnięte nie zdania, tu mam źle, paragrafy całe z tekstu i trzeba je wstawić z powrotem po prostu. Więc trzeba sobie w ten sposób zorientować się, jak zrobić ten tekst znowu, żeby był logiczny po prostu. Także zależy, jaki tekst się trafi. Czasami są mega proste, czasami wszystko pasuje do wszystkiego, <laughs> jest ciężko.
I ostatnie zadanie, bardzo proste, bo mamy teksty 4, 5 albo 6 tekstów, takich króciutkich, 10 pytań i trzeba powiedzieć, ok, na to pytanie znajdę odpowiedź w tym tekście i tyle. Także fajnie, bo tutaj można szybko nabić te punkty. Czyli wszystkie, tak czy siak, wszystkie te zadania są zamknięte, więc nawet jak się nie wie, to można sobie strzelić. A w Use of English wszystkie są otwarte. Zadanie drugie, czyli pierwsze zadanie z Use of English, to jest tekst znowu, taki króciutki, 8 luk znowu i trzeba wstawić wyrazy, tylko że tym razem nic nie jest podane, trzeba je z głowy wstawić. To sprawdzamy gramatykę. W kolejnym zadaniu tekst mniej więcej tej samej długości, też znowu 8 luk, ale teraz słowotwórstwo, bo po prawej stronie mamy podany wyraz, który trzeba trochę zmienić, żeby wstawić w tą lukę odpowiednio. I zadanie czwarte to są parafrazy, czyli transformacje zdań, czyli takie klasyczne zadanie, jeśli chodzi o angielski, że mamy zdanie, mamy wyraz i trzeba to drugie zdanie uzupełnić, tak żeby zachować sens wyjściowego zdania. I tutaj to jest jedyne zadanie, gdzie można zdobyć 2 albo 1 punkt. Także nawet jak się do końca nie wie, to fajnie jest jednak coś napisać, bo a nuż widelec się trafi chociaż 50% poprawnie. Także tu mamy najbardziej zawiły przypadek z tym reading and use of English. Przechodzimy teraz do pisania, czyli writing. Tutaj mamy znowu te 90 minut, tyle samo czasu, ale tym razem tylko dwa zadania, a nie 8. Także ogromna różnica. W pierwszym zadaniu jest zawsze essay i on zawsze się pojawia, nie ma innej opcji. I zawsze on wygląda bardzo podobnie, czyli struktura będzie taka sama, nie tak jak na maturze, że o, może być to albo to. No nie, zawsze będzie dokładnie tak samo. Także można się do tego bardzo fajnie przygotować, jak się ktoś naprawdę przyłoży, to ten essay nie jest żadnym problemem. I w drugim zadaniu mamy już różne opcje. Będzie to e-mail nieformalny albo list nieformalny, list formalny albo e-mail. Czyli tutaj nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, czy to jest e-mail czy list. I propozycja recenzji albo raport. Z tym, że mamy, czyli to właściwie cztery opcje <clears throat> do wyboru, można powiedzieć. No bo ten list, e-mail razem, można powiedzieć, żeby był najczęściej, jeśli się uczymy z książek, to on jest najczęściej po prostu wrzucony w jedną kategorię, ale w konkretnym egzaminie będą tylko trzy do wyboru. I tak, czyli trzeba się nauczyć więcej opcji, a nie tylko jedną sobie wybrać stąd, no bo nigdy nie wiadomo, której akurat nie będzie. I też znowu 90 minut, czyli sobie dobrze trzeba rozplanować ten czas, żeby nie spędzić godziny na eseju i później, o matko, nie, już nie mam czasu, żeby skończyć ten tekst. Nie? Czyli znowu tutaj zarządzanie czasem jest bardzo istotne.
I listening, gdzie zarządzanie czasem już nie jest istotne, bo nagranie po prostu leci i nic z tym nie możesz zrobić, więc tylko się trzeba skupić mocno na tym, co się słyszy. A fart jest taki, że każdy tekst słyszymy dwa razy, czyli jest prościej niż na tych niektórych egzaminach, gdzie tekst jest tylko raz. Są zadania zamknięte i jedno otwarte. Jest dodatkowy czas na przeczytanie pytań, ale nie ma tego jakoś mega dużo, więc też trzeba się streszczać. I jest czas później na przeniesienie odpowiedzi na kartę, jeśli piszesz formę papierową, no to masz te dodatkowe 5 minut, żeby przenieść wszystko to, co tam nagryzmoliłeś, na kartę odpowiedzi, żeby się nie stresować wcześniej tym. Mamy tutaj cztery zadania. Całość trwa znowu mniej więcej te 35-40 minut. Pierwsze zadanie to jest odpowiedź na pytania. Wtedy mamy trzy nagrania i do każdego nagrania są dwa pytania. Te odpowiedzi są ABC, czyli dość łatwe, no bo po prostu trzeba wybrać spośród tych trzech opcji. No, jedno z najprostszych zadań, myślę, w całym egzaminie. Później mamy zadanie, gdzie mamy notatki tak jakby z jakiegoś wykładu i później słuchamy tego wykładu i te notatki trzeba uzupełnić. Oczywiście notatki to nie jest transkrypcja, czyli to nie będą dokładnie te same zdania, które słyszymy, ale musimy uzupełnić je dokładnie tymi samymi słowami, które słyszymy. Czyli tutaj nie ma żadnej parafrazy, tylko trzeba odpowiednio to uzupełnić tym, co słychać. Później jest znowu dłuższy tekst i pytania do tego tekstu z odpowiedziami A, B, C, D. Tym razem to jest jakiś wywiad, najczęściej jakiś radio interview tutaj wjeżdża. I ostatnie zadanie, najfajniejsze, najtrudniejsze, bo tak naprawdę to są dwa <laughs> zadania w jednym, bo trzeba zrobić dwie różne rzeczy, a jest jedno nagranie. Oczywiście słuchamy dwa razy, ale mimo wszystko są dwa różne zadania. I tam mamy pięć osób, które gadają na ten sam temat albo o podobnych rzeczach i trzeba po prostu dwa zadania wykonać, czyli uporządkować te osoby do konkretnych wariantów, które tam są podane. Tak? To zależy oczywiście od treści zadania. I tak wygląda listening. Plus jest taki, że wszystko słyszymy dwa razy i że mamy ten dodatkowy czas na zapoznanie się z zadaniem, chociaż część jest i tak czytana przez lektora. Nie? Ale no niestety jak już zacznie to nagranie, to nie ma opcji, żeby było przerwanie. Dobra, speaking nam został, czyli mówienie. Mówienie jest zawsze w parze, czy tak jak mówiłam, jest dwójka kandydatów, dwójka egzaminatorów. Jest 14 minut w przypadku dwóch osób, w przypadku trzech osób jest tam ekstra kilka minut. Ten narzucony czas odpowiedzi jest sztywny, czyli jak jest minuta na odpowiedź, to jest faktycznie minuta, a nie trzy. I ono się zawsze odbywa w centrum egzaminacyjnym, nie ma opcji, żeby ten speaking był gdzieś indziej. Są też cztery zadania, zawsze w tej samej kolejności. Pierwsze zadanie jest takie zadanie rozgrzewkowe, gdzie jest pytania o tobie po prostu. Nie? Czemu się lubisz uczyć angielskiego? Studiujesz, pracujesz, czy wolisz to, czy wolisz tamto, opowiedz mi o i tego typu rzeczy. Taka rozgrzewka. Nic trudnego. Później wchodzimy w zadanie, gdzie mamy obrazki i trzeba porównać sytuację na obrazkach i odpowiedzieć na dwa pytania w tym samym czasie, czyli tutaj mamy minutę na to, żeby odpowiedzieć na dwa pytania i porównać obrazki. Obrazki dostajemy trzy, a trzeba wybrać dwa. W kolejnym zadaniu rozmawiamy z tym drugim gościem, który zdaje, na temat, który jest narzucony przez egzaminatorów. I tam są takie pomysły, które trzeba omówić z tym drugim egzaminatorem, z tym drugim kandydatem. A ostatnie zadanie to jest taka dłuższa odpowiedź, taki bardziej monolog, bo mamy pytanie i trzeba faktycznie odpowiedzieć na nie z sensem. I nie jest to pytanie o tobie, tylko takie ogólne o świecie, tak? Czyli czy to dobrze jest, że zwierzęta są trzymane w zoo na przykład. I tak, to dobrze, bo, albo nie, to niedobrze, bo coś tam, coś tam. Ale też oczywiście trzeba słuchać, co ta druga osoba mówi, bo egzaminator może się zapytać, a co ty o tym sądzisz? I wtedy tak trochę głupio powiedzieć, że a jakie było pytanie? Więc lepiej jednak <laughs> uważać na to, co ten drugi gość też mówi. Nie? Dobra, czyli mamy cały egzamin omówiony. Tutaj mam nadzieję, że nie ma żadnej wątpliwości. Jak macie jakieś pytania, to jak najbardziej w komentarzach. A jeśli chcesz mieć wszystko w jednym miejscu, to możesz sobie googlać, szukać i sprawdzać, gdzie coś takiego znajdziesz. Albo możesz skorzystać z przygotowanego przeze mnie e-booka Wszystko C1 Advanced, czyli o CAE, gdzie wrzuciłam wszystkie te informacje i całą masę innych. Link do e-booka jest w komentarzu. Pa!